So really, you ain't gonna hit me back, yeah.
Hej kochani, witam Was serdecznie na swoim kanale, z tej strony MakeupGoddess i zapraszam Was dzisiaj na dość krótki, ale myślę, że bardzo ciekawy haul zakupowy. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, to wciśnijcie przycisk subskrypcji, a jeżeli film Wam się spodoba, to oczywiście zostawcie łapki w górę. No i przechodzimy już do haulu. I pierwszą rzecz mam już na sobie, jest to bluzka z butiku PlumTheLabel i to jest butik, który został założony w 2020 roku. Oni nie szyją swoich ubrań, tylko ściągają ubrania zagranicznych marek, ale w takim dość niecodziennym stylu. I ta bluzka wyświetliła mi się jakoś przez przypadek gdzieś na Instagramie, kliknęłam, zaczęłam obserwować ten sklep i zobaczyłam, jakie mają naprawdę bardzo ładne i oryginalne produkty. Nie dość, że te produkty są dobrej jakości. To jest na przykład bluzka, która jest w 100% z wiskozy. Ta bluzka kosztuje 119 zł. Oni mają właśnie takie dropy z limitowanymi sztukami, więc to nie jest tak, że każdy na ulicy może mieć to samo ubranie. Tak jak widzicie, tutaj jest bardzo ciekawy dekolt, bo tutaj jest olbrzymie wycięcie. Tutaj też widzicie, że rękawy są pod kątem prostym uszyte, przez co możecie właśnie w ten sposób ją nosić. Jeżeli chodzi o rozmiary, to tam jest rozmiar uniwersalny. Bluzka jest bardzo rozciągliwa, więc myślę, że na każdego będzie pasować. Ja mam zazwyczaj XS, a jakby jest dla mnie idealna. I druga rzecz, która sprawia, że ta bluzka jest dość niecodzienna, to takie wycięcia po bokach, które bardzo ładnie wyglądają i bardzo ładnie podkreślają sylwetkę. Jeżeli szukacie jakiejś fajnej, oryginalnej bluzki, albo nawet nie bluzki, ale po prostu jakiegoś oryginalnego ubrania, to warto właśnie sprawdzić tą stronę, bo mówię, ja ostatnio codziennie praktycznie tam wchodzę, patrzę, czy nie mają czegoś nowego, czy nie mają nowego dropu.
We could never be friends. We could never be friends. We could never be friends. We could never, we could never, we could never be friends.
Okej, teraz druga rzecz, a wygląda <laughs> praktycznie jak pierwsza. No oczywiście żartuję, ale jest bardzo podobna, bo jakoś te dekolty mi się ostatnio bardzo spodobały i też takich właśnie ubrań szukam głównie. To jest bluzka z firmy LaSagil. To jest też firma, którą znalazłam dość przypadkowo, gdzieś na Instagramie po prostu mi się wyświetlili. Obecnie w momencie kręcenia tego filmu nie jestem w stanie jej znaleźć na stronie. I bardzo możliwe, że ona teraz jest, po prostu teraz się wyprzedała. Ja na początku zamówiłam tą bluzkę w odcieniu karmelowym, aczkolwiek następnego dnia dostałam informację, że niestety ten kolor jest już niedostępny i czy pani może mi właśnie wysłać bluzkę w odcieniu ecru. Powiem szczerze, że To naprawdę była bardzo dobra obsługa klienta, bo nie dość, że pani była miła, to jeszcze konwersacja z nią jakby przebiegała bardzo szybko. Ona te wiadomości, które ja tam odpisywałam, odczytywała praktycznie od razu, jeszcze tego samego dnia wysłała produkt. Oczywiście ja zechciałam tą bluzkę w kolorze ecru, ponieważ no, głównie chodziło mi tu o dekolt, a nie o kolor. I tak jak widzicie, ta bluzka kosztowała, z tego co pamiętam, 69 zł. A skład 95% bawełna i 5 elastan. Czyli świetny skład, bluzka rozciągliwa, to jest tylko rozmiar uniwersalny. No i tak jak widzicie, tutaj <clears throat> mamy dekolt troszkę podobny do tej poprzedniej bluzki, ale jest on zdecydowanie jakby ostrzej tutaj wycięty. Tutaj jest w ogóle taki drucik, który ładnie to jakby wszystko utrzymuje. I tutaj znowu pod kątem prostym, tak? Dzięki temu możecie ją właśnie w ten sposób nosić. Tutaj są bufki, które też teraz są bardzo modne. No i jeżeli szukacie jakiejś właśnie fajnej bluzki, takiej niecodziennej, bo raczej nie wiem, czy znajdziecie w Zarze bluzkę o takim składzie za 69 zł. Bardzo wątpię, pewnie bo kosztowała dwa razy więcej i była w 100% z poliestru. Jeżeli jesteście ciekawi, ja oczywiście zostawię link. Postaram się znaleźć tą bluzkę. Jeżeli nie znajdę bluzki, to po prostu zostawię link do tego sklepu, więc możecie wejść i zobaczyć.
So really, you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, damn. You're over it, I've been done. We're so toxic, can't get enough. Ooh, I'll go insane.
Ok, i to jest pierwszy produkt, który ja mam z marki EPPRAM. EPPRAM jest to marka założona przez Fashion. To jest bluza w rozmiarze M z tej kolekcji Snake w kolorze różowym. Bluza kosztuje 289 zł i jest w 90% z bawełny i w 10% z poliestru. Ja byłam bardzo ciekawa tej marki, bo dużo się o niej mówi, chociażby to, że te wszystkie rzeczy są produkowane w Polsce, że są świetnej jakości, więc postanowiłam to sprawdzić i moje pierwsze odczucie, jak założyłam tą bluzę, to że bluza jest bardzo przyjemna w dotyku. Naprawdę materiał jest wysokiej jakości, to czuć po prostu w dłoniach. Co do samego wyglądu, to tutaj macie taki ładny wzór, który jest również na zakończeniu kaptura. Przez co on nie jest zakończony, widzicie, taką prostą linią, tylko ta linia jest jakby falowana w nawiązaniu właśnie do tego wzoru z przodu, co mi się bardzo podoba i co jest mega oryginalne. Druga rzecz to te ściągacze. Dzięki temu możecie właśnie tą bluzę bardziej ściągnąć tutaj i ona będzie przylegać do waszego ciała. Z tyłu mamy logo EPPRAM. Także tak, może produkt nie jest najtańszy, ale na pewno jakość, sam skład i to, że on jest wykonany w 100% w Polsce, przemawia za tym, żeby go kupić.
We can never be friends. I hear you just thought we could, but we can Be friends. We could never be friends. We could never be friends.
I ostatni produkt to jest ta sukienka. To jest sukienka z Mango, ona kosztuje 200 zł, ale jestem prawie pewna, że ją kupiłam na wyprzedaży, więc kosztowała mniej. Postaram się ją znaleźć, może jeszcze będzie dostępna. I to jest rozmiar L, bo ogólnie docelowo pomyślałam sobie, że będzie można ją nosić rozpiętą jako, wiecie, takie okrycie wierzchnie, coś takiego. A wiadomo, że teraz te skórzane produkty, te skórzane ubrania są bardzo modne, więc dlatego też wzięłam tą sukienkę. Ona oczywiście jako sukienka też nie wygląda najgorzej, chociaż talii to w ogóle mi nie podkreśla. Postaram się ją znaleźć i podlinkować ją oczywiście w opisie.
I hear you just thought we could, but we could never be friends. We could.
Okej, kochani, to już koniec. Tak jak mówiłam, to nie był długi haul, ale myślę, że produkty, które się w nim znajdują, są dość ciekawe i że sprawdzicie te nowe marki, które podlinkuję oczywiście w opisie. Jeżeli film Wam się spodobał, to jeszcze raz zachęcam do łapek w górę i oczywiście subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a my widzimy się już niedługo. Dziękuję. Pa, pa.